Cześć, z tej strony Łukasz Walczak i witam Was bardzo serdecznie w swoim nowym nagraniu. W komentarzu pod jednym z odcinków pojawiła się prośba, aby nagrać jakiś materiał związany z prawem jazdy. Dlatego prezentuję Wam swój najnowszy odcinek, w którym omówimy sobie bardzo ważny aspekt egzaminu na prawo jazdy, którym są części samochodowe. Od siebie dodam tylko, że ja sam zdawałem prawo jazdy w Wielkiej Brytanii i sporo pytań na egzaminie dotyczyło właśnie części samochodowych, a przede wszystkim świateł. Dlatego jeżeli myślicie o zdawaniu prawa jazdy za granicą, uważam, że ten odcinek bardzo Wam się przyda. A jeżeli już macie prawko, to mimo wszystko dobrze znać części samochodowe w razie jakiejś awarii samochodu za granicą. Jeżeli ten odcinek dotrzyma sto łapek w górę, nagram kontynuację, w których omówimy sobie słownictwo dotyczące znaków drogowych, przepisów ruchu drogowego, bezpieczeństwa, awarii i wielu innych ważnych rzeczy, które mogą pojawić się na egzaminie. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do akcji. Pamiętajcie tylko proszę o łapce w górę i komentarzu. Umówmy się tak, że dwa razy powiem słówko po angielsku, następnie jego tłumaczenie i jeszcze raz po angielsku, a następnie powtórzycie. Oczywiście to, co widzicie obok tłumaczenia, to nie jest transkrypcja fonetyczna, ale przybliżona wymowa. No to jedziemy. Engine. Engine. Jest to silnik. Engine. Bumper. Bumper. Zderzak. Bumper. Hood. Hood. To maska. Hood. Fender. Fender. To błotnik. Fender. Trunk. Trunk. Jest to bagażnik. Trunk. Windshield. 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 Przednia szyba. Windshield. Rear window. Rear window. Rear window. Tylna szyba. Rear window. Side mirrors. Side mirrors. Side mirrors. Lusterka boczne. Side mirrors.
Rear view mirror. Rear view mirror. Rear view mirror. Jest to lusterko wsteczne. Rear view mirror. Seat. Seat to oczywiście siedzenie. Seat. Natomiast seatbelt. Seatbelt to pas bezpieczeństwa. Seatbelt. Child seat lub child safety seat. Child safety seat. Fotelik dziecięcy. Child safety seat. Headrest. Headrest to zagłówek. Headrest. Armrest. Armrest. Podłokietnik. Armrest. Glove compartment. Glove compartment. Glove compartment to schowek. Glove compartment. Near side. Near side jest to od strony kierowcy, na przykład near side mirror. Near side. Natomiast offside. Offside jest to od strony pasażera. Offside. Airbag. Airbag. Jest to oczywiście poduszka powietrzna. Airbag. Dashboard. Dashboard. Jest to deska rozdzielcza. Dashboard. Horn. Horn. Klakson. Horn. Turn signal lever. Turn signal lever. Turn signal lever. Dźwignia kierunkowskazów. Turn signal lever. Air conditioning. Air conditioning. Air conditioning. Klimatyzacja. Air conditioning. Gear stick. Gear stick. Jest to dźwignia zmiany biegów. Gear stick.
Steering wheel. Steering wheel. Steering wheel. Kierownica. Steering wheel. Brake. Brake. Hamulec. Brake. Brake pedal. Brake pedal. Pedał hamulca. Brake pedal. Handbrake. Handbrake. Hamulec ręczny. Handbrake. Parking brake. Parking brake. Hamulec postojowy. Parking brake. Accelerator. Accelerator. Accelerator to pedał gazu. Accelerator. Clutch. Clutch to sprzęgło. Clutch. Gearbox. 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 Skrzynia biegów. Gearbox. Air filter. Air filter. Air filter. Filtr powietrza. Air filter. Oil filter. Oil filter. Filtr oleju. Oil filter. Radiator. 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 Chłodnica. Radiator. Battery. Battery. To akumulator. Battery. Spark plug. Spark plug. Spark plug. Świeca zapłonowa. Spark plug. Timing belt. Timing belt. Jest to pasek rozrządu. Timing belt.
Alternator. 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 Fuel tank. Fuel tank. Fuel tank. Zbiornik paliwa. Fuel tank. Fuel gauge. Fuel gauge. Fuel gauge. Wskaźnik paliwa. Fuel gauge. Fuel cap. Fuel cap. Fuel cap. Korek wlewu paliwa. Fuel cap. Dipstick. Dipstick. Bagnet oleju. Dipstick. Roof rack. Roof rack. Roof rack. Bagażnik dachowy. Roof rack. Exhaust pipe. Exhaust pipe. Rura wydechowa. Exhaust pipe. License plate. License plate. Tablica rejestracyjna. License plate. Headlights. Headlights. Światła przednie. Headlights. Taillights. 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 Światła tylne. Taillights. Turn signal. Turn signal. Kierunkowskaz. Turn signal. Hazard lights. Hazard lights. Hazard lights. Światła parkuj gdzie chcesz lub światła awaryjne. Hazard lights. Side lights. Side lights. Światła pozycyjne. Side lights. Fog lights. Fog lights. Światła przeciwmgłowe. Fog lights.
High beams. High beams są to światła drogowe czy światła długie. High beams. I low beams. Low beams. Światła mijania krótkie. Low beams. Daytime running lights. Daytime running lights. Światła dzienne, światła do jazdy dziennej. Daytime running lights. Brake lights. Brake lights. Światła hamowania. Brake lights. Reverse lights. Reverse lights. Światła cofania. Reverse lights. Parking lights. Parking lights. Światła postojowe. Parking lights. Oczywiście żarówka to bulb lub light bulb. Wheels. Wheels to koła. Wheels. Tire. Tire. W brytyjskim angielskim używamy literki Y, tire, natomiast w amerykańskim angielskim jest tam literka I. Jednak wymowa jest taka sama. Tire. I jest to opona. Tire. Rim. Rim to felga. Rim. Natomiast alloy, alloy jest to felga aluminiowa czy alufelga. Alloy. Hubcap. Hubcap to kołpak. Hubcap. Wheel nut lub lug nut to nakrętka koła. Wheel nut. Lug nut. Locking wheel nut. Locking wheel nut. Locking wheel nut. Jest to śruba antykradzieżowa. Locking wheel nut. Brake disc. Brake disc to tarcza hamulcowa. Brake disc. Brake pads. Brake pads to klocki hamulcowe. Brake pads.
Wheel alignment. Wheel alignment. Wheel alignment to geometria kół. Wheel alignment. Natomiast toe alignment, tak jak palec u stopy, toe alignment jest to zbieżność. Toe alignment. Tire tread. Tire tread jest to bieżnik. Tire tread. Flat tire. Flat tire to przebita opona, czy potocznie kapeć. Flat tire. Puncture. Puncture jest to przebicie lub również przebita opona. Puncture. Spare wheel. Spare wheel. Spare wheel, koło zapasowe. Spare wheel. Wheel wrench lub samo wrench to klucz do kół. Wrench. Wheel wrench. Jack. Jack to lewarek. Jack. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że materiał zawarty w tym nagraniu uważacie za przydatny i pomocny. I pamiętajcie, że jeżeli pojawi się sto łapek w górę, nagram kontynuację. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!